Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Krzaklewski i jestem obserwatorem na stacji historycznej Instytutu Geografii i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, szczegółowiej Zakładu Klimatologii. Jesteśmy w miejscu, w którym prawie 230 lat prowadzimy badania meteorologiczne. Meteorologiczne, czyli po prostu poświęcone pogodzie, zjawiskom, które dotyczą nas wszystkich i które są rzeczą zupełnie ciągłą. Znajdujemy się teraz na dachu Kolegium Śniadeckiego. Po co my chodzimy w ogóle na dach? A chodzimy tutaj 5 razy dziennie, a jak są jakieś zjawiska typu burza, to nawet częściej. Po co my tu chodzimy? No po pierwsze, po to, co mamy na horyzoncie, dzisiaj, w tym momencie akurat mniej, czyli oglądać chmury, mówiąc bardzo potocznie. Oceniamy z tego miejsca wielkość zachmurzenia, ile tych chmur mamy na niebie i jakie mamy chmury, różne rodzaje chmur. Oprócz chmur z tego miejsca robimy pomiary usłonecznienia, czyli po prostu ile słońce każdego dnia nam świeci. Do tego służy nam to urządzenie tutaj, to heliograf, wymyślony przed wiekami, a używane do dzisiaj. Nie mamy z niego informacji, nie wiem, o natężeniu, jak słońce świeci mocno, natomiast mamy informację, jak długo świeciło słońce. Do tego służy nam kula, kula szklana, ona jest cała zbudowana ze szkła, nie jest w środku pusta, tylko cała jest zbudowana ze szkła, na której skupiają się promienie słoneczne i na pasku papieru, no specjalnego papieru oczywiście, który znajduje się poniżej, wypalana jest linia, która nas informuje, w jak długo danego dnia słońce świeciło. Z tego miejsca również robimy pomiary widzialności. Henże tam daleko na południu, przy pięknej pogodzie, najczęściej w zimie albo w jesieni, widoczne są stąd Tatry. A teraz znajdujemy się w ogródku meteorologicznym, czyli miejscu, gdzie dokonujemy największą część naszych pomiarów, codziennych pomiarów meteorologicznych. Może zacznijmy od tego, kiedy robimy pomiary. Pomiary wykonujemy 5 razy dziennie. Najważniejszym, takim najpowszechniejszym urządzeniem jest klatka meteorologiczna, czyli właściwie taki domek, w którym znajdują się następujące instrumenty. A jakie? To Wam pokażę, otwierając. W klatce meteorologicznej przede wszystkim mamy do czynienia z termometrami. Te termometry mierzą nam temperaturę zarówno w czasie aktualnym, czyli taką zwykłą temperaturę powietrza, jak i mamy pewien zestaw dwóch termometrów, poprzez które dają nam informacje pośrednio o wilgotności powietrza. W klatce meteorologicznej znajduje się również termometr maksymalny, czyli taki termometr tutaj znajdujący się, który nam pokazuje temperaturę jako maksymalna, czyli najwyższa w ciągu doby czy lub części doby miała miejsce w danym dniu. Poniżej znajduje się termometr minimalny, który nam z kolei informuje nas o najniższej temperaturze w ciągu doby, jaka została odnotowana.
Po lewej stronie natomiast mamy kolejny samopis, czyli urządzenie rejestrujące nam temperaturę, w tym przypadku i wilgotność, w sposób ciągły na pasku owiniętym wokół bębna. W ciągu całych 24 godzin mamy zanotowany przebieg temperatury i wilgotności powietrza. Drugim bardzo ważnym miejscem jest kolejna klatka meteorologiczna, ale tym razem taka mała i umiejscowiona dużo niżej, na 50 cm nad ziemią. Po co taka klatka? Znajdują się w niej w sumie takie same instrumenty jak w tej wcześniej. No bo informuje nas o tym, jak zmienia się temperatura w pionie od powierzchni Ziemi do coraz wyższych poziomów atmosfery. Mówiliśmy o temperaturze powietrza, o wilgotności, czas na opady, przede wszystkim opady deszczu. Mierzymy je dwoma podstawowymi urządzeniami. Tutaj przy mnie znajduje się deszczomierz, zwany deszczomierzem Hellmana. Bardzo prosty. Zbiornik, taki główny, do którego wpada deszcz i w środku główny zbiornik, w którym zbiera się woda o pojemności 100 mm i każdego dnia o godzinie właśnie 8 rano dokonujemy pomiaru, zlewamy to do menzurki i liczymy, ile tego deszczu w ciągu doby spadło. Natomiast tutaj mamy takie powtórzenie, jak już było w przypadku ciśnienia i temperatury i wilgotności, urządzenie, które rejestruje nam opady w sposób ciągły. Nazywamy go pluwiografem. Przeszliśmy od historii, od XVIII wieku do współczesności. Za mną urządzenia automatyczne, stanowiące automatyczną stację na terenie stacji Zakładu Klimatologii Instytutu Geografii, zbierające te informacje znów o temperaturze, wilgotności, o opadach, ale automatycznie one są przekazywane do komputera znajdującego się w budynku Kolegium Senackiego i te urządzenia, można powiedzieć, kończą naszą podróż w czasie po stacji klimatologicznej zakładu. Dziękuję.